Dzień dobry. Wszystkich Was witam. Niektórzy płaczą, troszkę lamentują, że mnie nie widać na tych nagraniach. Pokażę się Wam. Jestem. O, widzicie? Tak, jestem, jestem. Żyję. Kawę też piję. Wystarczy, prawda? Także, żeby nie było, że się Wam nie pokazuję. Pokazuję się. Dzisiaj dobrałem specjalnie takie nagranie. Takie nagranie i do niego, do tego nagrania takie mocne, mocne tło. Mocne tło, bo nagranie będzie, będzie bardzo mocne, ale tylko dla tych będzie bardzo mocne, którzy będą w stanie zrozumieć to, co Wam powiem i to, co Wam przeczytam. A jeżeli zrozumieją, to dla niektórych może to być nagranie wręcz druzgoczące. Ale przecież, przecież będą wybierać następnego, następnego wielkiego człowieka na następne lata, teraz niedługo, w najbliższym czasie. Wprawdzie zapomnieli, kto ich, kto i dlaczego, jak zachowywał się jeszcze kilka lat temu, ale może, może niektórym przynajmniej pamięć wróci choćby na chwilę. Dla wszystkich podaję, znacie tą planszę już tutaj, prawda? Fundacja imienia Lekarza Medycyny Jana Kwaśniewskiego, pod filmem numer konta. To jest jedno. Pod filmem będzie też, będzie też książka, będzie, będą podane miejsce, będzie podane miejsce, gdzie można książkę jedną i drugą nabyć. I do tego zachęcam, do zainwestowania stu złotych. Nie będzie to, nie będą to wydane pieniądze. Nie, nie zachęcam do kupowania nie wiadomo jakich drogich urządzeń, nie wiadomo jak drogich rzeczy, zwykłych, niedrogich dwóch książek. A teraz do roboty, bo, bo będzie dosyć ciężko. Dla niektórych będzie, dla niektórych o miałkich umysłach będzie naprawdę bardzo ciężko zrozumieć, co ja dzisiaj czytam i co ja dzisiaj mówię. Ale czy zawsze musi być łatwiutko, miło i przyjemnych? Nie, chyba nie. Otóż yy, dzisiaj posiłkuję się książką pana Tomasza. To. Strony wam nie będę mówił, jak będziecie mieli książkę, sobie przeczytacie dokładniej i lecimy. Ale zanim jeszcze polecę, tutaj to jak będę wam tutaj to, to czytał, będą to bardzo trudne rzeczy dla niektórych, ale dojdę w pewnym momencie do czegoś, co jest bardzo proste do zrozumienia. Będzie to kilka zdań bardzo prostych wśród tego skomplikowanego tekstu i każdy człowiek, który umie słuchać ze zrozumieniem, nie mówię o czytaniu, tylko o słuchaniu ze zrozumieniem, przerazi się.
Ja powiem Wam, że czytałem to już jeden raz wcześniej i nie zrozumiałem. No, też nie umiem czytać ze zrozumieniem. Dziś, gdy przeczytałem ten fragment jeszcze raz, pomyślałem sobie, muszę Wam to przeczytać. Muszę Wam to przeczytać i ten przydługi może troszkę mój wstęp jest nieodzowny do tego, byście zwrócili uwagę na to, co będzie czytane pod koniec tego nagrania. Sprawa zaczyna się tak niepozornie, o miażdżycy troszkę, troszkę o oksycholesterolu, homocysteinie i takich tam rzeczach. A potem będzie to z grubej rury. To lecimy. Pan Tomasz pisze tak. Otóż wyjaśniam. Cholesterol obok albumin, glutationu i kilku pomniejszych jest jednym z głównych ustrojowych antyoksydantów. Oksycholesterol pochodzi z utleniania L D L w osoczu krwi i jest go tym więcej, im wyższy poziom stresu oksydacyjnego, tym więcej cholesterol L D L wyłapuje głównie rodnika hydroksylowego oraz siedem innych rodników, stając się oksycholesterolem. Natomiast homocysteina jest wykorzystywana głównie do przenoszenia grupy metylowej C H dwa, między innymi w tak zwanym cyklu aktywnego metylu, wytwarzającego z homocysteiny z udziałem seryny, ketomaślan i cysteiny, a dzięki kobalaminie, metioninę i półprodukt T H F tetrahydrofolian do syntezy puryn i nic więcej. Przypominam, że nadmierny wysiłek fizyczny u zdrowej osoby jest głównym źródłem rodników powodujących stres oksydacyjny, a u chorych między innymi stan zapalny, sepsę i nowotworzenie, jeśli jest zaburzony komórkowy potencjał oksyredoks, co praktycznie się nie zdarza w prawidłowo zasilanym organizmie. Wysoki poziom homocysteiny, oksycholesterolu i stanu zapalnego ma jedną przyczynę, mającą niewiele wspólnego z miażdżycą. Jest to w przypadku miażdżycy niedotlenienie bradytroficznego śródbłonka tętnic, stymulujące powstanie rodników. Przepraszam, stymulujące powstawanie rodników. Jan Kwaśniewski tak twierdził, a on się raczej nie mylił. Tym bardziej, że dokładnie opisał proces etiologii miażdżycy, tylko niektórzy nie wiedzą, gdzie sobie o tym przeczytać.
Podpowiem, pisze pan Tomasz Kwaśniewski, na w w w kropka d r myślnik kwasniewski kropka p l oraz w książce Jak nie chorować, czyli w tej książce. Czytałem z niej już wielokrotnie, pokazuję, pokazuję. Tu, tu jest to opisane. Przypominam, że gene-, pan Tomasz dalej pisze tak. Przypominam, że genetycznie... A teraz, a to może tu uwagę dam, żebyście właśnie, że tu dochodzę do tego sedna, do tego kluczowego fragmentu mojego dzisiejszego wystąpienia. Pan Tomasz pisze tak. Przypominam, że genetyczna modyfikacja człowieka pewnym lekiem na bazie S I R N A w nawiasie dopisane. Nazwy nie podaję, aby nikt z farmy się do mnie nie przyczepił. Koniec nawiasu. Powoduje obniżenie L D L do poziomu nawet pięćdziesiąt do siedemdziesiąt miligramów na D L. Jest tylko jeden procent, jest tylko jeden problem. Pacjenci przy tak niskim poziomie L D L narażeni są na wymarcie. Nie do wiary? Jeszcze raz to przeczytam. Przypominam, że genetyczna modyfikacja człowieka pewnym lekiem na bazie S I R N A, nazwy nie podaję, aby nikt z farmy się nie, do, nie, nie doczepił, powoduje obniżenie L D L do poziomu nawet pięćdziesiąt siedemdziesiąt miligramów, miligramo na D L. Jest tylko jeden problem. Pacjenci przy tak niskim poziomie L D L narażeni są na wymarcie. Nie do wiary? Można sobie wpisać w PubMed frazę. I tu co trzeba wpisać? Nazwa leku i potem dopisać mortality. Jest co czytać, pan Tomasz dalej pisze. Zasygnalizowałem, pan Tomasz dalej, zasygnalizowałem jedynie problem oksycholesterolu i homocysteiny, bo na podstawie badań naukowych publikowanych na PubMed wnioskuję, że to kolejny ślepy zaułek błędnych teorii wyjaśniających etiologię miażdżycy. Ale jeśli ktoś jest innego zdania, nie musi się zgadzać z moją tezą. Ani nie musi być szczęśliwy słuchając moich nagrań. Oczywiście. Nie musi być nawet szczęśliwy oglądając tła, które wam prezentuję. Ale to tło jest adekwatne do dzisiejszego nagrania. Wprawdzie tło jest ogrodowe, takie, takie jak sobie wymyśliłem, takie kwitnące ogrodowe, ale do tego kwitnącego ogrodu, o którym wam teraz przeczytałem, no daleko mu. Bardziej, bardziej przypomina to, co się dzieje w naszym organizmie, co się dzieje w naszej krwi, co się dzieje tam gdzieś w naszych żyłach, tętnicach. Dlatego ten obraz taki tutaj wy, wyciągnąłem. Tak. No to życzę wam miłych rozważań. Miłych rozważań wam życzę i do następnego.